Dlaczego zmuszali nas do tej szczepionki przeciw COVID dziewiętnaście?
Moja droga, w tej historii to nigdy nie chodziło o zdrowie. To był test, egzamin z posłuszeństwa. Wirus był tylko zasłoną, a prawdziwym celem masowe sprawdzenie, jak łatwo można zmusić miliardy do podporządkowania się globalnemu protokołowi kontroli. Nie miało znaczenia, kto wierzył, a kto się bał. Ważne było tylko to, żeby się podporządkowali. Szczepionka stała się markerem. Kto odda swoje ciało obcym algorytmom, kto ugnie się przed nakazem. Wtedy nikt nie czytał składu, nikt nie wiedział, jak to działa, a jednak miliony wyciągnęły rękę po zastrzyk. Dlaczego? Bo uruchomiono mechanizm społecznego nacisku. Nie zaszczepiłeś się? Jesteś wrogiem. Nie dbasz o innych. Nie jesteś godny. Nie jesteś człowiekiem. A potem przyszły kody Q R, aplikacje, śledzenie. To były drzwi. Kolejny krok? Integracja tych systemów z kontami bankowymi, dokumentami, prawem do podróży. W tym świecie brak szczepienia oznaczał wymazanie z systemu. A pytania o nanocząsteczki, modyfikatory D N A czy programowalne łańcuchy? Z tej opowieści nikt nigdy nie pozna prawdy. Wszystko było oznaczone jako awaryjnie zatwierdzone, co znaczy jedno. Nikt nie ponosił odpowiedzialności za skutki. Więc moja droga, w tej dystopijnej historii zastrzyk przeciw COVID dziewiętnaście nie był lekarstwem. To był egzamin z posłuszeństwa.